Instagram, TikTok, social media to nie jest gabinet terapeutyczny i ludzie za bardzo to na serio też biorą te czasy, w ogóle to, co się dzieje w internecie. Kiedyś Instagram był Instagramem, wrzucało się post i tyle, a teraz się jakby szuka pomocy, wzorców na Instagramie, jak się po prostu poczuć lepiej, ale też działa to w drugą stronę i ludzie się naoglądają tych idealnych żyć, nie wiadomo co, i później czują się niedowartościowani, popadają w kompleksy. I troszeczkę za daleko te social media zaszły według mnie. I bardzo ważne jest, żeby po prostu sam mieć pracę samą ze sobą i rozgraniczać to, że to jest internet, a to jest życie prawdziwe. I ja bardzo się starałam tak robić, nie porównywać się do innych mam, swojego życia do nikogo. Ja nie porównuję się absolutnie do nikogo, bo nie ma drugiej takiej samej osoby jak my. I tak też wyglądało macierzyństwo, tak jak zawsze głośno powtarzam, każde dziecko jest inne, każda matka jest inna, każda sytuacja jest inna, rodzina jest inna i tyle czynników na to wpływa. Ja nie miałam wcześniej za dużego doświadczenia z moimi dziećmi, ale wiedziałam od samego początku, że będę najlepszą mamą dla swojego dziecka. Koniec. I ja nie muszę być taka jak inne mamy, czy gotować jak inne mamy. Jak nie umiesz gotować, to też jest okej. Są dzisiaj słoiczki, są rozwiązania. Jak nie wiem, nie umiesz, nie wiem, czytać bajek, to też jest okej. No jakby drugi rodzic będzie to robił. Jakby trzeba przestać się porównywać, bo to powoduje, że matki popadają w kompleksy i wtedy nie jesteś najlepszą mamą dla swojego dziecka, bo wtedy jakby jesteś zestresowana i jakieś tam problemy na siebie nakładasz.